Ej, bo może nie wiesz, ale kurwa. Wstrząs anafilaktyczny to nie jakaś tam alergia, tylko jebana jazda bez trzymanki prosto na tamten świat. Jeśli nic nie zrobisz, to oponent wącha kwiatki od spodu, normalnie przejebane, a prokurator puka do drzwi. Musisz wiedzieć, że wstrząs anafilaktyczny to bardzo silna reakcja alergiczna, ale kurwa, tak silna jak wspaniały Polak Mariusz Pudzianowski. Można tego gówna dostać od wszystkiego. Orzechy, kwiaty, pyłki, a najczęściej od tych latających bzykaczy i innych szerszeni. Po pierwsze, osoba się dusi, puchnie, robi się czerwona albo blada jak trup. Nie czekasz, kurwa, tylko lecisz. Po drugie, pytasz, masz adrenalinę? Jeśli ma EpiPen, bierzesz, walisz w udo, trzymasz 10 sekund. Nie w ramię, nie w tyłek, w udo. Po trzecie, dzwonisz 112. Wstrząs anafilaktyczny, podana adrenalina albo nie ma adrenaliny, potrzebna pomoc. Bez zwłoki, bo zwłoki będą z tego typa, jak kurwa nie zadzwonisz. Po czwarte, kładziesz go, nogi do góry, uspokajasz, pilnujesz, żeby oddychał. Jak zaczyna odpływać, RKO i ciśniesz jak przy zatrzymaniu krążenia, ile Bozia siły w rękach dała. Jak nic nie zrobisz, to gość ma kilka minut i wącha kwiatki od spodu. Więc teraz już wiesz, reagujesz, a nie nagrywasz TikToka.